Witam, kochani, na moim kanale Moje Miejsce na Ziemi. I oto nastał ten dzień, mianowicie pora na zbiór jabłuszek. Zobaczcie, jakie są ładne, jakie są czerwone. Troszkę może za mocno podcięłam tą jabłonkę, kiedy postanowiłam wyciąć wilki. Ja ją praktycznie, można by rzec, przycięłam całkowicie, tak jak powinna być przycięta na wiosnę. Ale dostały słoneczka i tak jak widać, bardzo, bardzo ładne jabłuszka. Co prawda nie były niczym pryskane, więc mają takie ciemne plamki. Jest to jakaś tam choroba grzybowa jabłoni, ale odkąd i tak zaczęłam tą jabłoń przycinać, prowadzić i po prostu prześwietlać ją, jest dużo lepiej. Jest dużo lepiej. Zobaczcie, tak to wygląda. Jest taka szać, są takie rdzawe plamy. Tam widzę jakąś mumię, którą oczywiście trzeba będzie też zerwać i wywalić. Tak, dokładnie. Wszystkie te mumie zaczęłam zrywać, nie zostawiam ich na drzewach, w związku z czym drzewo robi się zdrowsze. Tak. Oczywiście jeszcze trzeba będzie pod drzewkiem trochę wyściółkować na przyszły rok, żeby coś tam było. Co prawda ono się samo wyściółkuje liśćmi, ale jak ja mu tam coś jeszcze w obrębie pniaczka, nie pod pniaczek, w obrębie pniaczka coś dorzucę, no to będzie mu troszkę lepiej. No nic, kochani. Biorę się za zbieranie. Drabinka przyszykowana i do dzieła. A jabłoneczka wygląda tak. Elegancko. Trochę ją za mocno przycięłam latem, ale teraz po zbiorze widzę, co jeszcze będę musiała zimą przyciąć. Bardzo ładnie, bardzo. I tak jak widać, jabłuszka zebrane. Dwa wiadereczka, takie dość spore. Troszkę trafiło na kompost tych najgorszych. I jeszcze takie wiadereczko nieduże na bieżące zjedzenie. Te wszystkie obite, jakieś niekształtne. Po co mam je przechowywać?